Dzień dobry, to jestem ja, Bartosz Pawlik, i witam was w kolejnym odcinku Falloutowego gameplaya lorowego. Jak widać, jesteśmy w środku klepy w Navarro, w bazie wojskowej. Na czacie towarzyszy nam English speaking viewer, więc mogę w tym odcinku w dużej mierze mówić po angielsku, ale postaram się tłumaczyć to wszystko również po polsku. Żebyście nie pozostali, że tak powiem, osamotnieni, osoby, które z angielskim sobie nie radzą najlepiej, bo też uważam, że zasługujecie. Looks like you're streaming somewhere else too. Well, my stream is mainly in Polish, but right now I'm recording episodes for my YouTube channel, so I have to do this greeting and announcement of next episode for my viewers. And I just said that we have English-speaking viewer, so to let them know that I will be speaking to you from time to time, to let you know what I think about some situations. And I said that in my opinion it's important to entertain both English and Polish speaker viewers. A lot of people don't know. Yes, in my opinion, if you want to have more viewers at Twitch TV, you just have to stream in English. I think that one day it may be obligatory to stream in English, to maintain whole stream in English, because some people would not visit your stream if you don't speak English. Well, if my stream wasn't PL/ENG, then I think that you won't probably visit it. Don't worry about me too much, but I love that you are streaming in two languages. Well, actually, at my university, English <laughs> classes are not as good as I would like them to be. So speaking English at my streams is like, kind of practice for me. <laughs> Weronika napisała coś po rosyjsku. A pi po ruskaja, po ruski? A ty gawa, a ty, a patrzę, a ty patrzę, znaczy zakładam, że jest napisane, a ty patrzemu gawarisz nie po, a nie gawarisz po ruski? Nie, a nie gawarisz po, coś takiego. Gdzie studiujesz? Jagiellonian University of Krakow. <laughs> Jestem na magisterce obecnie z zarządzania informacją w Krakowie, na UJ. Osobiście kierunek mi się bardzo podoba, mimo tego, że wiele osób uważa go za średni. Mi się bardzo podoba. Ślicznie. <laughs> Okej, ty masz tutaj jakąś brońkę, widzę, więc w ułamku sekund strzał, kolejny terror padł. Bang, bang. No Skynet tak się dorwał do tego, no to Skynet z Gauss Rifle to jest po prostu porobione, nie? Szczególnie, że Skynet Cassidy w takim tandemie tutaj widzę, że strzelają. Okej, wejdę sobie do <laughs> inventory. <laughs> Podleczę się. Krakow is a nice place. Yes, I think so too. And I will like it. I like it way, way much more than Warsaw. Because it's a cool place. It's some skiing place, if I recall. Well, you know, Poland is <laughs> not a big country, so <laughs> actually most of places are near something nice. It seems nice until you move in. Yes, I have to agree with you. Because Krakow is a nice place, but for tourists. For citizens of Krakow, I'm afraid it's not as cool as for tourists. Dobra, idzie nam całkiem nieźle. Całkiem, całkiem ładnie. Teraz leci ostrzał na wieżyczkę, więc zobaczę, jak to wygląda zwykłym single shotem. Wieżyczka rozwalona. Reload. What happens when you move in? Well, when you move in, then you can... Then you realize that Krakow is only <laughs> good when seen from a distance, if I said correct. Well, what I mean, it's nice to visit it from time to time, but when you live there, you just have to deal with moving around the city, with traffic jams when you use car instead of tram, instead of public buses or trams. That's the most places. Yes, but you know, Poland is, as I said earlier, Poland is not a big country, so a big city like Krakow, with some cool universities like o! Okej, dobra. Tego szukałem. A city with lots of universities. Oj, karamba, co ja zrobiłem? <laughs> Ale przypał. <laughs> I just shot Marcus because you <laughs> distracted me, Gelion Eldar. You distracted me and I just shot Marcus in the belly, in the stomach.
What you
Okay. Trade. Proszę.
I think I'll stop asking questions for a while. No, it's not a problem for me, actually. I really enjoy this stream in English. <laughs> Marcus, I'm sorry. <laughs> Okay, let's save game. On maybe on that quick save. Okay, so I wanted to shoot Sulik. Trust me, I would really like to shoot Sulik because sometimes he is really worth getting shot. For running in front of fire. <laughs> Yes, that's why I gave him this Agent K gun to avoid getting shot in his back. No, także mam nadzieję, że ogarniecie angielski, bo tutaj, prawda, fajna konwersacja się toczy na temat zarówno Fallouta, jak i ogólnie Krakowa i takich różnych rzeczy. No, zatem zobaczymy. Jeśli ci tutaj mi wypowiedzą agro, no to wiadomo, do rozstrzelania. Ale jeśli mi nie wypowiedzą agro, to ich po prostu stawiam. I tyle. Tak samo jak była sytuacja w Nowym Reno. Oponenci, nasze ludzie zaczęli do mnie strzelać, czy tam iść na mnie z kosą, no to wtedy musiałem się bronić, prawda? Więc żeby nie było przełomu. Dobra, halo. Cassidy, a ty jak tam? Ty tam masz? Lekko ranny. Pełnia sił. Pełni sił. Pełni sił. To słuchaj, użyję na tobie jeszcze tutaj, prawda, Super Stimpa. Okej. Kolega do mnie strzela. Technicy do mnie nie strzelają z tego, co widzę, więc jest okej. Bęk na strzała. Technicy, nie chcecie walczyć ze mną, co? Czy chcecie? Technicy jednak też będą do mnie strzelać. Dobra. Świetnie mu idzie. Ja nie понимаю, что... Ja nie понимаю, что ty говори. Tak, Weronika, dobrze powiedziałem? Ja nie понимаю, что ty говори, tak? To ucz się angielskiego, a nie понимаю. Okej, reload dużego. Mały jest. Save'ik. I idziemy dalej. Prawie jest supi. Teraz jadę na dół, bo wolę jednak mimo wszystko strzelać się w dzień niż w nocy. P jak Pip-Boy do rana. Co ty gawarisz? No dobrze, no Weronika, ja nie uczę się rosyjskiego, więc wiesz. Więc też cieszę się, że jako tako mi idzie. Dobra, jeszcze 7000 expów, co powinno być spoko wynikiem.
Gdzie tu mam oponentów? Wieżyczki są oponentami, więc wieżyczki trzeba będzie zdjąć. Wieżyczki do zdjęcia na wzdęcia. Na szczęście wieżyczka ma mniejszy zasięg niż mój Gauss, więc żaden problem. Jedyny problem jest taki, że Skynet się porusza powoli. There's massive air pollution in Kraków, you can get south in. <laughs> Well, I guess as Gelion said, it can be said about almost each city, because almost all of the bigger cities have those problems. Nie bez przesady, to co mówisz akurat rozumiem, ale nie umiem nic więcej pisać po rosyjsku, a śmiesznie czytasz. <laughs> Wiesz no. Ja śmiesznie czytam, tak? Nie wiem, co to ma oznaczać. Okej, załatwiony. Idziemy dalej. It really depends on where you live, but yeah, it can be... Yes. Well, remember that Krakow is, if I remember correctly, the second biggest city in Poland, so that's why a lot of people live there. And flat owners can decide which prices are correct in their opinion, because people have to live somewhere anyway, so they can create bigger prices, higher prices to get more money, and they shouldn't be blamed for it, because everybody likes money. I like money as well. What do you study, Bartosz Pawlik? I study information management at Jagiellonian University. I'm actually at first year of second stage. I don't know how to say it in English, because I have my bachelor's degree finished and now I'm working on my master's degree. I guess it's okay to say about this level of studies.
master's degree, because I guess it's equal to English master's degree. A ja lubię też kocyki. Też lubię kocyki. Kocyki są spoko. Ty też jesteś spoko. Okej. Walka trwa dalej. Money is nice. I should probably start streaming too. Maybe someone will cash in. Well, I'm streaming for a few months and actually I have one subscriber, so <laughs> it's not always true. But actually I stream for fun, because I really, really like Fallout. And of course I don't stream only Fallout, but I really like that game. I'm also a speedrunner of Fallout 2 and <laughs> weak speedrunner of Fallout 1. You can check out my results at speedrun.com/something/Fallout2. <laughs> Okay, so we have two turrets more, as I see. If you're going to stream Fallout, it's great news. Not many players left for the originals, lol. Okay, so this turret can hit me here, so I guess it's more safe to just retreat, because I don't want to obtain so much damage unnecessarily. I guess I said it correct. Okay. So let's end with those two turrets, because I meant that it's great that you do speedruns. Okay. Okay, that's the correct range. Jest tego z partnerstwa Twitchowego przy takiej ilości widzów w ogóle? Zacznijmy od tego, że w ogóle nie mam partnera Twitchowego, tylko mam towarzysza. Więc jedyne co... Teoretycznie tak. Jeśli subskrybowałoby mnie, nie wiem, paręnaście osób, no to jakaś tam kasiorka by była. Znaczy, jakaś kasiorka. Mówiąc jakaś kasiorka, mam na myśli parę dolców miesięcznie, tak? Ale zawsze to, zawsze wiesz. Jak się mówi, na piwo by było, ja piwa nie piję, tak? Ale na piwo by było, tak? Więc jest spoko. A na przykład z donate'ów na YouTubie kupiłem dwie gry. Kupiłem Minecrafta i Kerbal Space Program. Są dwie dość drogie gry, nie? Ponad stówę Kerbale chyba kosztowały 100 parędziesiąt złotych, więc kupiłem to wszystko z donate'ów, bo jakby na to była zbiórka zasadniczo. Okay, so all enemies are down, I see.
Zbiórka była tak typowo, napisałem, że pierwsza zbiórka była na Minecrafta i powiedziałem, kupicie mi Minecrafta, to zagram w Minecrafta. Żeby nie było coś tam, że nie, będę piracił Minecrafta albo coś tam. Powiedziałem, kupicie mi Minecrafta, to zagram w Minecrafta. Kupili Minecrafta, już kupili mi. Złożyli mi się na Minecrafta, zagrałem w Minecrafta. Powiedziałem, mam ochotę zagrać w taką fajną gierkę, Kerbal Space Program, ale nie mam kasiory, żeby wybimać 160 zł na gierkę. A nie chcę jej piracić, więc słuchajcie, jeśli się zbierze kasa z donate'ów, no to po prostu kupuję gierkę i gramy w gierkę, nie? Jakby moim zdaniem to jest dobre wykorzystanie donate'ów, a nie, że ktoś za kasę z donate'ów, nie wiem, idzie do baru. Czy coś. Tutaj ewidentnie, jakby, no nie chcę też gloryfikować siebie jakoś czy coś, ale spójrzcie, kasa z donate'ów wpadła i tak, zasadniczo to właściwie można powiedzieć, że widzowie zapłacili sobie za to, co chcą oglądać, nie? Zapłacili za to, że chcą oglądać gierkę. Ja, wiecie, to nie było tak, że jak na jakimś Patronite czy coś, że no wpłaćcie kasę, to będzie to. Nie, po prostu był paseczek i mówię, oczywiście pamiętajcie, jeśli chcecie, żebym zagrał w Minecrafta, no to kupcie mi Minecrafta, bo nie mogę sobie pozwolić. Jestem studentem biednym, <laughs> więc nie mogę sobie pozwolić na kupno Minecrafta randomowe. No i wpłacili, faktycznie ten Minecraft został przeze mnie zakupiony i był ogrywany na live'ikach dość intensywnie. Także jak ktoś mówił, że może zagrasz w Minecrafta albo może zagrasz w Kerbale na live'ie, no to wtedy jakby nie mogłem odmówić, no bo poniekąd to widzowie zapłacili. FNV to jest, proszę, taka bieda broń. Okej, Sulik.
What you be need?
Ile płacisz za mieszkanie? Znaczy wiesz, wydaje mi się, że takie rzeczy jak ile płacisz za mieszkanie, to już trochę przesada. W sensie, wydaje mi się, że to trochę prywatne rzeczy. W sensie uważam, że jak na Kraków to jest bardzo opłacalna cena. Tak, i tak powiem. Po prostu w sensie uważam, że takie rzeczy to już trochę prywatne, nie? Okej, nie mogę tego unieść, ale po prostu te brońki pobiorę bez amunicji. Walić tę amunicję. 11 karabinów plazmowych, nie? Mogę to sobie podrzucić do samochodu po prostu, nie? Teoretycznie. Okej, to pójdę to zostawić do samochodu. Zacząłem tutaj więc 20 minut, więc jeszcze chwileczkę. Potegujemy to. Sam szukam, dlatego jestem ciekawy, czaję. W porządku, po prostu wynajmujemy w 3 osoby, więc to trochę wychodzi inaczej niż jakby się wynajmuje na przykład pokój samemu, nie? W mieszkaniu. Pokój samemu w mieszkaniu to wychodzą często większe kwoty niż wiesz. Ale mogę zrobić nawet taką po części zagadkę, że właściwie mieszkanie, które obecnie wynajmujemy z moimi współlokatorami i bardzo dobrymi przyjaciółmi Radosławem i Anią, Myślę, że nasze mieszkanie spokojnie, gdyby wynajmowało się w dwie osoby, to i tak by wyszło taniej, niż jakby ktoś chciał wynajmować pokój w Krakowie. Tak powiem, więc moim zdaniem mieszkanie serio prima sort, tak powiem. Okej, a biorąc pod uwagę, że wbijamy się teraz do wewnątrz bazy, do wnętrza bazy, to bierzemy Gorisa, bo teraz Goris faktycznie będzie coś tutaj robił konkretnego. I myślę, że wbicie do bazy również oznacza danie Sulikowi młotka. Bo z młotem w bazie to on już będzie robił kozactwo, nie? Bo to są właśnie wąskie korytarze, tutaj Sulik będzie po prostu perfekcyjnie się sprawdzał. To tyle przynajmniej na razie, zapisujemy gierkę. Jak tam to idzie? Zaczęliśmy ten odcinek około 20 minut temu, więc spokojnie możemy wejść na niższy poziom. I wejdziemy sobie tą windą, bo ta winda raczej jest chyba najbezpieczniejsza. Szczególnie, że będziemy w środku akcji, jeśli mogę tak to określić. W sensie będziemy otaczani, więc to dobrze działa na moją drużynę, takie bycie otoczonym. Alarm kod czerwony. Code red, code red. Ostro oczywiście na mnie, świetnie. Tutaj koleżanka strzela. Przynajmniej wydaje mi się, że to jest koleżanka. A to tam sobie zlikwiduję podwójnym strzałem z Gaussa długiego. Gauss w oczka. I Gauss w oczka. Niestety wytrzymała. Usmażona. I na szczęście lepsza forma usmażenia, bo kiedy postać usmażona zostaje jakby w miejscu, no to wtedy nie trzeba zbierać jej przedmiotów z ziemi. Ile Skynet dostaje? No Skynet raczej energetyczna ma dość dobrą odporność. No, bo to jest w końcu pucha metalu, więc... Nie zmieniłem Sulikowi, żeby korzystał z młotka. Więc wycofamy się po prostu najzwyczajniej w świecie. <laughs> Każemy Sulikowi przejść na młotek. I tyle, bo wolę mimo wszystko, żeby jednak nie strzelał po moich ziutkach, nie? Więc combat control. Bo dałem mu młotek, a nie zaznaczyłem mu najlepszej brońki do używania. To zapisujemy i wbijamy z powrotem. To takie teoretycznie kajtowanko, nie? Wydaje mi się, że prawdziwa walka tak samo, bo ja raczej nie wyglądała tak, że po prostu by się wbiło na pałę i stoję w mojej szafce. <laughs> I każdy będzie powinien wiedzieć. Ups.
Nie poznajesz mnie? Już tam nie płacz. Puf, puf. Czy jak zrobię jeden krok w dół, to jestem w stanie strzelić jeszcze w tego? Nie jestem. To biegnę tu, żeby ostrzał jednak na mnie się skupił. Poniekąd. A ten gościu musi być nieźle obsrany, bo mieli w bazie przecież wcześniej szpona śmierci... Mieli w bazie zwykłego szpona śmierci, prawda? I zakładam, że ten szef nie ma pojęcia, że to był zwykły szpon śmierci, więc kiedy widzi, że biegnie na niego zwykły szpon śmierci, to musi być nieźle... Musi mieć pełne metalowe majty, że tak powiem. Cassidy wywalił 7 z piąchy postaci, która jest w pancerzu wspomaganym, nie? Gdzie lezie? Ma kasę? Dobra. Tu już nikogo nie ma, więc nie wiem po co. Niewyjaśnione. Mam nadzieję, że nie będzie teraz agro dalej. Nie ma agro, więc polutuję sobie ponownie. Watsy. No watsy możemy pozbierać teoretycznie. Te watsy to tak nawet spoko działają. O, to mogę wziąć. Przede wszystkim wezmę to, detektor ruchu sobie daruję. Zobaczmy, co tam ciekawego ma dowódca. A, to jest ten spopielony. A dowódca. Pistolet, ten pistolet też nawet jakoś w miarę okej działa. I tu jest ta, która stała w drzwiach. O! To z chęcią wezmę. Laserowy i plazmowy karabin. Dobra, no to pora przedostać się dalej w bazie i to już będzie chyba cała baza porobiona. Szczególnie, że wszyscy tutaj używają tego laserowego pistolecika. Koleżanka do mnie strzela, ona ma na imię Snuki swoją drogą. Bo takie dał mi info tutaj gościu stąd. Już strażniczkę. No przykro mi. Stanęłaś po złej stronie barykady. No, wytrzymała dwa strzały w oczy, więc... Czy ktoś tu jest jeszcze więcej? Tu na pewno nie ma nikogo, więc tu jest jedna strażniczka. I tu jest jedna strażniczka. Dobra. Czas na party. Swoją drogą jakby lorowo jest wytłumaczone, że Goris, czyli nasz szpon śmierci, oraz Ksarn, szpon śmierci, który był tutaj przez nas uwolniony, nie miały potomstwa, przez co należy jakby uznać za pewnik, że gadające szpony śmierci zostały wymelwinowane, jeśli mogę tak to określić. No dobra. A ty, przepraszam, masz koło siebie olbrzymiego szpona śmierci, a i tak strzelasz we mnie. Puf, puf. Dobra.
No to pistolet laserowy sobie oczywiście pozbieram. Najbardziej mnie interesuje Snuki, bo ona miała chyba Watsa 2000, no to by wyglądało. A ona dopiero tutaj została wywinięta. Tak, tutaj wywinęła kobieta Snuki. No i to jest właśnie Watts 2000. Kurczę, trochę tych karabinów plazmowych ogarnęliśmy. Tu jest pusto, tu jest pusto. Więc wygląda na to, że tu mamy ostatniego z żołnierzy. I tu jeszcze w górę pojedziemy i tam będzie kolejny z żołnierzy i to już będzie cała baza Navarro pokonana. Koleżanka teraz... Nie wiem, czy to jest koleżanka, czy kobieta. Strażnika to jest facet, więc jak to jest facet, to nie mam nawet żadnych skrupułów, proszę bardzo. Bania u cygana, jak to się mówi. Załatwione. Przeszukujemy. Karabin laserowy, model WAC 2000. Wjeżdżamy na górę. O, zostajemy może tu, bo może się okazać, że na górze będzie cała hałastra typów i mnie rozstrzelają. <laughs> Nie, na górze jest jeden typ. Tutaj w tej strażnicy. Kim ty jesteś właściwie? Kucharzem. Czy kucharz będzie mnie atakował? Nie widziałem tu żadnych intruzów, dzięki. <laughs> Ścieki muszę <laughs> sobie tam jeszcze. Nie chciałem ci urazić, tak po prostu mówimy na żarcie. Główna patyku smażona wołowina, śnieg, <laughs> gówno. Główna baza enklawy. Na środku przeklętego oceanu. Tak przepustka do dowódcy trzymają w biurze, nie można jej dostać w San Francisco niechcianej wizyty. Okej. To dobry pomysł. I <laughs> patrzcie. I kucharz w nas nie strzela. Kucharz mówi, ej, ja jestem ślepy, w sensie jestem kucharzem, ja nic nie widziałem. Nic nie widziałem, stary, po prostu naprawdę, no, jestem tylko kucharzem, no nie strzelaj do mnie. I to jest jakby, moim zdaniem, za niezastrzelenie kucharza w momencie opuszczenia lokacji powinno się dostać dodatkowe, nie wiem, 50 punktów karmy, naprawdę, bo no, 1355 moja postać ma karmy. Naprawdę, za niezastrzelenie kucharza powinno się dostać olbrzymie liczby punktów karmy. I to zupełnie bez kapy, mówię całkowicie poważnie. Dobra, więc wygląda na to, że to na tyle w tym odcinku Fallouta. W następnym odcinku przedostaniemy się na Na teren enklawy. I wydaje mi się, że w następnym odcinku zakończymy gierkę. Tak mi się troszkę wydaje. Więc chowamy karabin plazmowy. Czyli za 5 granatów za jeden karabin plazmowy? Świetnie. 6 tego nie da. Więc coś, co jest leciutkie i mam tego dużo. 4 noże, 5 granatów. 25 noży. Dobra, no, 25 noży. To 25 noży to właściwie można upuścić wszystkie noże. Wac 2000, Desert Eagle. Aha, Desert Eagle się już nie mieszczą. 10 wódek to też właściwie wyrzucę. 3 digle, amunicja, granaty. Okej, więc to byłem ja, Bartosz Pawlik i zapraszam Was na ostatni odcinek Falloutowego gameplay lorowego. Trzymajcie się, cześć!